Japonia to kraj, który od lat fascynuje świat swoją dyscypliną, technologią i długością życia. Statystyczny Japończyk żyje ponad osiemdziesiąt cztery lata, co czyni Japonię jednym z liderów światowej długowieczności. Ale za tym imponującym wynikiem kryje się druga strona medalu. Realia życia na japońskiej emeryturze nie zawsze są tak różowe, jak mogłoby się wydawać. System emerytalny Japonii działa na zasadzie mieszanego modelu państwowej emerytury podstawowej i dodatkowej, zależnej od rodzaju zatrudnienia i zarobków. Jednak nawet łączna suma obu świadczeń często nie pozwala na komfortowe życie w kraju, który należy do jednych z droższych na świecie. Średnia emerytura w Japonii wynosi około stu pięćdziesięciu do stu siedemdziesięciu tysięcy jenów miesięcznie, czyli w przeliczeniu około czterech do pięciu tysięcy złotych. W teorii brzmi nieźle, ale w praktyce w Tokio za sam czynsz w małym mieszkaniu można zapłacić połowę tej kwoty. Co więcej, struktura demograficzna staje się ogromnym problemem, bo w Japonii ponad jeden na trzech mieszkańców ma powyżej sześćdziesięciu lat, a wskaźnik dzietności należy do najniższych na świecie. To oznacza coraz większy nacisk na młodych pracowników, którzy muszą finansować system, a także rosnące zadłużenie państwa z tytułu wypłat emerytur. Nic dziwnego, że coraz więcej starszych osób decyduje się na tak zwany re-employment, czyli powrót na rynek pracy po osiągnięciu wieku emerytalnego. Pracują w supermarketach, przy bramkach metra jako sprzątacze, ochroniarze, a nawet kurierzy. I choć często są chwaleni za sumienność, to nie chodzi tutaj o aktywne starzenie się z wyboru, a raczej ekonomiczna konieczność. Nie brakuje dramatycznych historii o samotnych seniorach, którzy pracują do osiemdziesiątego roku życia, by przetrwać. I o wzroście liczby przestępstw drobnych kradzieży wśród emerytów, tylko po to, by trafić do więzienia i zyskać dostęp do ciepłego posiłku i opieki medycznej. Japońska kultura, która silnie promuje samodzielność i unikanie obciążania innych, sprawia, że wielu seniorów nie chce liczyć na dzieci ani na państwo. Duma i honor zderzają się tu z twardą rzeczywistością ekonomiczną. Co więcej, samotność to cichy dramat wielu starszych ludzi. Liczba zgonów osób starszych, które umierają w odosobnieniu i są odkrywane dopiero po tygodniach, jest na tyle wysoka, że zyskała własny termin kodokushi, czyli samotna śmierć. Mimo to Japonia wciąż inwestuje w programy wspierające seniorów, dotowane mieszkania, roboty opiekuńcze, kursy aktywizacyjne, ale pozostaje pytanie, czy to wystarczy, by zapewnić godne życie osobom, które całe życie pracowały dla społeczeństwa. Emerytura w Japonii to niekoniecznie zasłużony odpoczynek, a raczej kolejny etap pracy, często równie wymagający jak lata aktywności zawodowej. I choć Japończycy żyją długo, to nie zawsze żyją dobrze, gdy nadchodzi ich jesień życia.